Siemano, w nowym vlogu, w okropną pogodę, zobaczcie, jak pada. Za mną można sobie zobaczyć, jak leje. Słuchajcie, odzywam się do Was, bo właśnie podjechałam najpierw do sklepu kupić koperty, bo wysyłam listy z pozdrowieniami. Słuchajcie, obiecany list leci do Szwecji, oczywiście z naszymi naklejkami. Właśnie odpisuję na pierwszy raz. Jeszcze co bym chciała Wam <laughs> powiedzieć, że ja ostatni list, jaki pisałam, to był list, który się pisało kiedyś, dawno, dawno temu na kolonie, jak się jeździło. To nawet 15 lat, słuchajcie, nie miałam, więc ponad 30 lat temu pisałam ostatni list, więc w ogóle napisanie dla mnie listu dzisiaj to jest w ogóle jakaś... <laughs> Dla mnie to jest kosmos w ogóle. Jak się w ogóle... Nie no, powiem Wam szczerze, że tak przez tą technikę i tą elektronikę człowiek tak jakoś tak się zasiedział w tym wszystkim, w tej technice, że napisanie kilku słów na kartce papieru <laughs> sprawiło mi problem. Także chciałam Wam powiedzieć, że wysyłam do Was te listy, jeżeli czytacie i gdzieś tam nieskładnie było coś napisane, albo ten, bo wiecie, w telefonach czy w komputerach są słow, jest, poprawia się z automatu ortografię, znaki. Ja naprawdę ponad 30 lat temu pisałam ostatni list, teraz napisanie dla mnie listu to jest, nie wiem nawet do czego to mam porównać. W każdym razie udało mi się wypocić ten list, nie tylko jeden, tylko też dwa. Odsyłam oczywiście w tych listach, po to je piszę, żeby, to są dwa listy, żeby nie było, nie pokażę Wam, co napisałam, ale są dwa listy. Więc wysyłam do Szwecji jeden, a drugi do nas do kraju, który już dawno powinnam napisać, bo o bardzo dawno temu obiecałam i naklejkę naszą, i list, i autograf pewnej dziewczynce, Amelce. Amelka, pozdrawiam Cię, bardzo Cię przepraszam, że tak długo to się zeszło, ale no niestety praca, dom, podróże, no tak schodzi. Ale już nadrabiam zaległości, słuchajcie, więc kupuję koperty, adresuję i wysyłam na poczcie. Także, Jezu, wiecie co, bardzo pada. Wczoraj było takie piękne słońce, a dzisiaj to jest jakaś porażka z pogodą, w ogóle można oszaleć. Także słuchajcie, idę zrobić to, co mam zrobić, żeby tego nie odkładać, bo znowu mi zejdzie. Do później.
To rodzina bliska. Mniej więcej.
O, wylazłam. Dzień dobry. Słuchajcie, mam nawet różową parasolkę, ale akurat nie moja, tylko koleżanki. I puściłam listy zagraniczne i dwa do Polski i lecę do samochodu. Także wszystko się udało. Siedzę już w samochodzie i właśnie jadę do domu, bo co tu robić w taką pogodę. A dzisiaj, słuchajcie, robię pierwszy raz kapustę młodą na obiad. I wiecie, po ile jest sztuka główki kapusty młodej, takiej małej, bo to są te młode kapusty takie świeże, to jest 6 zł. Jeszcze było napisane, że w promocji. Także nieźle, nie? Ale wszystko jest teraz drogie. Wiecie co, pada, ale mam nadzieję, że w weekend nie będzie padało, ponieważ jedziemy na komunię. A że jedziemy na komunię do Kampinosa, czyli to jest Puszcza Kampinoska, to lecimy przyczepką dzień wcześniej i zatrzymujemy się na kempingu Motoprzystań. Dobra, słuchajcie, kończę, bo wyjeżdżam na drogę. Na ruchliwą drogę. Ja już w domu dojechałam. Właśnie wysiadam. Lecę tą kapustę zrobić. No i skończyłam na tej komunii, także mam nadzieję... O, przyczepka, widzicie? W oknie się odbija. A tu, o, Szymonek się odzywa. Szymciu! Nie słyszycie, jak miauczy. Mam nadzieję, że pada tylko na tygodniu, bo w weekend, tak jak wam mówiłam, lecimy na komunię i chciałabym, żeby było słoneczko. Poczekajcie, bo muszę tu wyjąć z samochodu różne rzeczy. Pokażę wam Szymonka jak... No, odwrócę wam kamerę. Poczekajcie. No, zobaczcie Szymonka. Szymciu! Ale do garażu to ty nie wchodzisz, mój drogi. Halo! No i co uciekasz? Ja się chcę z tobą przywitać, a ty mi uciekasz? Szymonku! Halo! Dzień dobry! <laughs> Moje miłości. Miłości moje. Dobra, zostawiamy go. W spokoju. Także jestem. Biorę się za kapustę i liczę na to, że będzie pogoda w weekend. Bo raz, że jedziemy z przyczepką, a dwa, no ta komunia jest. I chyba włączę, wiecie co? Dzisiaj ogrzewanie w domu, ponieważ jest tak trochę nieprzyjemnie. Chłodno. Okna niby otwarte. Nie wiem, zamknę może i włączę rzeczywiście to ogrzewanie na chwilę. Oj, otworzyło mi się okno. Kurna. Wiecie co? Chyba sobie coś...
Dobra, teraz trzeba uważać z tymi oknami. Biorę się za obiadek i coś wam chciałam powiedzieć, ale wyleciało mi z głowy. A, słuchajcie, właśnie co wam miałam powiedzieć, bo mi się teraz przypomniało. Coraz więcej mamy was u siebie oglądających, także jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że tak to się dzieje, że wam się podobają te nasze vlogi, że nas oglądacie tak chętnie i w coraz większym gronie. Ale mamy też swoich psychofanów. Także mamy i fanów, i psychofanów. No i mamy takie psychofanki, które nagrały naszą parodię mnie i Łukania i skorzystały z tego, że pojechały kiedyś do ciotki, która ma na działce przyczepę kempingową i nagrały kilka tam sekund, słuchajcie, parodii naszej. Myślałam z Łukaniem, że jak to oglądaliśmy, <laughs> że umrę ze śmiechu. To jest tak śmieszne, ale wiecie co, nawet to jest... Szymek zwariował. To jest takie fajne i takie śmieszne, zabawne, że te nasze teksty, jak ktoś inny mówi, to z drugiej strony lustra, to tak śmiesznie w ogóle wiecie o co mi chodzi, że to tak na siebie patrzeć, to się śmiesznie patrzy na siebie. Jak ktoś jeszcze cię udaje albo to jest tak jak w kabaretach, jak się ogląda kabarety, które tam parodiują polityków, jakiś tam, jakiś tam, jakiś tam ludzi, to też są zabawne rzeczy, nie? Więc to jest takie śmieszne i udostępniły nam dziewczyny, te nasze psychofanki. Oczywiście mówię psychofanki, bo to są nasze koleżanki, bardzo dobre, ale takie nazwałam, bo to tak śmiesznie wyszło. No i jeszcze plus nagranie, spotkałyśmy się u Madzi, Madzia pozdrawiam, na urodzinach i skorzystaliśmy z tego, więc Łukanio z jedną z nich nagrał też parę sekund filmu, więc Wam tutaj wszystko wrzucę, w tym vlogu Wam wszystko wrzucę. Zobaczycie, jaka jest dobra zabawa i fajne jest to, że jest co naśladować. To znaczy, że jednak jesteśmy zabawni, jesteśmy śmieszni, że rozbawiamy ludzi, że ludzie się chcą z nami bawić, bo to jest najfajniejsze, bo po to właśnie to było wszystko zrobione tak naprawdę dla Was. My ogólnie, jak nas ktoś zna prywatnie, to wie, że my jesteśmy takimi ludźmi z dużą dozą humoru. Także wrzucam Wam te filmiki, żebyście sobie to... O, zaraz Szymon mi coś wywali na górze. Szymek! Szymon! Ogarniaj się, dobra? No. Biorę się za obiad, a Wam wrzucam te filmiki teraz. Do później, pa! Zobaczcie, już skroiłam kapustę. Nie widać tą? Takie małe główki to były. O, taka główka mała kapusty. Także robię na obiadek kapustę.
Trzy kapusty to tyle. Te małe. Taki gar, a ja wiem, jaki to jest gar. Może gdzieś tu jest napisane, jaki gar. Pewnie w środku. Słuchajcie, czy wy też parzycie kapustę przed zagotowaniem jej, przed zrobieniem? Ja już nastawiłam wodę przed zrobieniem jej na sam koniec. Poczekajcie, odwrócę kamerę. Pytam wszystkich, dlatego że u mnie faceci też gotują. Mój Ukanio gotuje bardzo dobrze. Mój syn rewelacja. Właśnie wczoraj zrobił obiad. Słuchajcie, ziemniaki młode ze schabem duszonym w pieczarkach i z cebulką, z mizerią. Także taki obiadek. Więc u nas w domu wszyscy gotujemy. Wszyscy jesteśmy dorośli, wszyscy gotujemy. Każdy z nich umie gotować, ponieważ ja ich tego nauczyłam. <laughs> Nie wyręczałam ich nie wyręczałam ich w niczym. Więc zresztą Błażej to bardzo lubi gotować. Podobno w ogóle najlepsi kucharze świata to mężczyźni, więc może coś w tym jest, bo on naprawdę dobrze gotuje. Chociaż robi niemiłosierny syf przy tym, ale też wczoraj stwierdził, że tak kucharze mają, że kucharz gotuje, a nie sprząta, zanim chodzi pomocnik i sprząta, więc coś w tym jest. W każdym razie ja kapustę zawsze parzę, żeby nie była gorzka, więc parzę kapustę, pierwszą wodę wylewam, tą wrzątek i dopiero później gotuję do samego końca. Gar jest pełen, ale wiecie, że kapusta traci na objętości przy gotowaniu, więc pewnie będzie jej niewiele. Te kapustki pokazałam Wam, jakie malutkie. Pogoda barowa. O, widzicie, wszędzie, wszędzie mokro, pada, wszędzie mokro, także trzeba sobie znaleźć jakąś robotkę w domu. Więc się biorę za obiad i potem sobie coś wymyślę, bo nie ma Ukanio w robocie, dzieciaki, Olga w szkole, Błażej też poszedł do roboty. Błażej to już ma końcówki egzaminów, także szkoły to już ma niewiele, bo tylko egzaminy, bo on studiuje, więc tyle. Wrzucę Wam te filmiki z tymi naszymi pseudo fankami, a tak naprawdę naszymi fankami. Więc sobie zobaczycie, jak to śmiesznie wyszło. Dobra, nie przedłużam. Idę, wrzucę Wam te filmiki. Teraz Wam wrzucę, także wy oglądajcie dalej. No i zobaczcie. Po zaparzeniu kapusty już jest tyle. I teraz ją gotuję, więc ją jeszcze ubędzie. Tu boczuś smażę. Jeszcze kiełbaska. Koperek. I ja jeszcze dostaję gruby szczypior. Także pokażę Wam, jak to wyszło później, jak już zrobię. No i kapustka gotowa. Proszę bardzo, paruje. Ja sobie trochę nałożyłam, żeby sprawdzić, czy coś trzeba dołożyć. Także gotowanie na ekranie skończone. Szybki obiad. Zadowolona jestem. Dobra, już Was nie przetrzymuję, wrzucam Wam. Pierwszy film Wam wrzucam. Teraz.
Dzień dobry. Słuchajcie, świat według Belowskich.
Przyczepa nasza nowa.
Nasza nowa przyczepka. Słuchajcie, pokażemy wam. Słuchajcie.
Tutaj ogarniamy.
Tu się śpi, słuchajcie.
Tu się ogarnia.
No.
Ale zmywarka
No to cóż, to później się odezwiemy.
No jak? <laughs> Dobre są, nie? Najlepsze. No i teraz wam wrzucam drugi film, a ja leżę po obiadku i odpoczywam. Wrzucam drugi film.
Dzień dobry, witamy Was.
Dzień dobry, witamy w nowym vlogu. Słuchajcie, kochani, tu jest nasz Michałek.
Słuchajcie, kochani, to jest nasza przyczepa.
No słuchajcie, tu jest nasza przyczepa.
Mamy wodę bieżącą.
Mamy, słuchajcie, tak.
Mamy, o, woda.
O, woda.
To już też jest dobrze, co?
Woda.
Nie, słuchajcie, no.
Jest woda. To jest przyczepa, jest światło. O, jest światło.
No proszę cię. Nie oraj.
Idę na zewnątrz. Kochani, idę na zewnątrz. Zaraz wracam.
Słuchajcie, no.
No. <laughs> Wymiatają dziewczyny. Słuchajcie, teraz wrzucam wam film z parodii z Łukaszeniem, bo też brał w tym udział, a ja nagrywałam. Także teraz wam wrzucam filmy z parodii i sami zobaczcie, jak to wszystko śmiesznie wygląda.
Siema.
Cześć.
Wstaliśmy.
Przywitaj się, Łukaszek, powiedz.
Przywitaj się, Łukaszek.
Siema.
Łukaszek, wstawaj, robisz kawkę?
Nie, jajeczniczka już się robi.
Nie ma to jak mieć takich wiernych fanów. Wszystko wiedzą. Wszystko wiedzą, wszystko.
Czekaj, poczekaj. Słuchajcie, kawka już zrobiona, Łukaszek zrobił. Dzień dobry, kochani. Łukaszek, włączyłeś się tola?
Już włączam.
Włączam się, mówi!
Ja włączam.
Włączam, włączam, bo nas potem poprawiają.
Ja włączam.
Włączam.
A jak ty włączasz, to ty włącz.
Słuchajcie, to ja se włączę, ty se włącz.
Nastawiłeś nawigację?
Nastawiłam, pokazuję 4 godziny, ale z przyczepą to będzie 5.
No i co wy na to? Śmiesznie, nie? Naprawdę jest to fajne, że w ogóle wiecie, że tam są wyrazy, które po prostu my też używamy we vlogu. I to jest śmieszne, jak ktoś używa tych samych wyrazów i jeszcze gestykuluje tak jak my i mówi tak jak my.
Ja to myślałam, że umrę ze śmiechu po prostu. Łukasz też się popłakał, jak to zobaczył. Dziewczyny nam pozwoliły, wysłały nam to i pozwoliły nam to upublicznić. Zresztą one chyba nie były świadome, że ja zapytam, czy mogę to użyć do vlogu, ale zgodziły się. Także dzięki dziewczyny, zajebiście, zajebiście fajna zabawa z wami, fajny materiał. A ja się, słuchajcie, ogarniam i biorę się za domowe porządki, bo trzeba skorzystać z tego, że pada deszcz, więc nie ma co robić na dworzu, więc się wezmę za chałupkę. No i co? I będziemy się szykować do wyjazdu, do Puszczy Kampinoskiej, do kempingu, na kemping Motoprzystań. O, Motoprzystań. Także następny vlog to już będzie z wyjazdu na ten kemping. No i z pójścia na komunię pokażemy Wam, jak się stroimy w przyczepie na tą komunię. Na komunię, słuchajcie, lecimy do naszej rodziny, dokładnie do mojej siostry ciotecznej. Pierworodny ich będzie miał teraz komunię, Jasiu. Jasiu, pozdrawiamy Cię serdecznie. Tosia, jego młodsza siostra, nas ogląda, także Tosiu, będziemy niedługo. Też dzieciaki dostały po kubeczku, bo bardzo nas oglądają, bardzo nam kibicują, bardzo im się podoba. Tosia obiecała, że jak będzie dorosła, to z nami będzie jeździła, także liczę na to. Podobno ma wziąć pieniążki od tatusia i od wujka na przyczepę, także czekam, Tosiu. <laughs> No i co? I widzimy się. Ja z nimi się widzę za chwilę, a z Wami w następnym vlogu. Także słuchajcie, wszystkiego dobrego dla Was i zdrówka i do następnego vlogu. Pa!